Witam Was wszystkich serdecznie w kolejnym przeglądzie głupoty, a w dzisiejszym odcinku dowiecie się, jak to pewna Julka nie rozumie, że można żyć w normalnym związku, ciąg dalszy historii Agatki ze streamu Pasuta, która pokazała wszystkim tym, którzy się nad nią użalali, środkowy palec, jak to można pójść siedzieć za grę w Stalkera dwa oraz niewydarzony coach od związku. Ja nazywam się Kuberna Karol i zapraszam Was do oglądania. Na dobry początek mam dla Was historię związaną z rudowłosą streamerką, szerzej znaną jako Nieuczesana, która zasłynęła swoimi wypowiedziami uznanymi przez wszystkich za zaklęcia.
Rzućcie kenel z Peugeota, należy zastosować dla tego kurnika. Właściwie takie cztery no zobacz na ten od Ikei. No nie, już wydałam na inne rzeczy. No, wydałam, wydałam na tu, na ten stoliczek chociaż. Ej, wiecie, że Ikea rozdaje klopsiki, jak ktoś rozszyfruje, co powiem? <laughs>
Serio?
Co ty gadasz?
No, no.
Dawid, darmowe klepsiki, szybko.
Idę za darmo zjeść!
Dobrze, dobrze. Ikea, kocham was!
Michał Marszal.
Szczerze mówiąc, nie kojarzę, czy komukolwiek udało się rozszyfrować tą wypowiedź. Jeżeli wy rozumiecie, o co chodzi, to dajcie znać w komentarzach. Wracając do tematu, to ostatnio Nieuczesana postanowiła swoje włosy ściąć, a oto efekt. No i zapewne zastanawiacie się, gdzie jest problem. Przecież dziewczyna ścięła tylko włosy, jak miliony innych kobiet. No i w sumie ja tutaj też nie widzę najmniejszego problemu, ale problem zobaczyła pewna Julka na eksie. Nie mam kurwa siły. Nieuczesana nagrała o tym, jak ścina włosy, a ten ziemniak obok jej facet. No, wyglądasz inaczej. I przed ścięciem też bym się stresował, bo możesz mnie stracić. Typie, czy ty siebie widziałeś, kurwa? No i faktycznie tak było, bo Nieuczesana przed ścięciem tych włosów stwierdziła, że tą metamorfozą się stresuje. No i Diables sobie zażartował, że no w sumie on się też stresuje. Szczerze mówiąc, zastanawiam się, jakimi pokładami złych chęci trzeba się kierować, aby dojść do takich wniosków jak nasza antybohaterka, bo każdy, kto widział te storki, no wyczuł, że to była ironia, sarkazm. Ale ona oczywiście nie. Na co w krótkich żołnierskich słowach Nieuczesana odpisała jej tak. Po pierwsze, nie obrażaj mojego chłopaka. Po drugie, tak między sobą żartujemy w obie strony. Po trzecie, traktuje mnie jak księżniczkę i jestem w nim zakochana po uszy, ze wzajemnością. Wiem, że nie chcesz źle, ale Dawid jest najlepszym, co mnie w życiu spotkało, więc nie atakuj go. Ja szczerze mówiąc, każdemu życzyłbym takiej partnerki, partnera, który w takiej sytuacji jest w stanie za nim się wstawić. Jak nie trudno było się spodziewać, w tym wątku poleciała cała lawina komentarzy w mniej lub bardziej wybrednych słowach broniących związku Nieuczesanej z Diablesem, po czym nasza nieustraszona Julka się postanowiła na wszystkich obrazić i oświadczyć, że ona sobie idzie w takim razie na inną platformę.
No. No i słuchajcie, ja faktycznie zakładam, że jest taki jeden procent szans na to, że owa Julka no nie chciała źle, ale jeżeli całe otoczenie mówi tobie, że pierdzielisz głupoty, no to chyba trzeba się nad tym zastanowić i trochę przemyśleć sprawę, a nie chować głowy w piasek niczym struś, no i się na wszystkich obrażać, bo to wy jesteście niedobrzy, mnie tu nie chcecie, to ja sobie idę. To pozwólcie, że nadal pozostaniemy jeszcze przez chwilę w temacie nieumiejętności przyznania się do błędu. No bo jak wszyscy bardzo dobrze pamiętamy, dobra, ktoś może nie pamiętać, to ja przypomnę. Bo pewnego pięknego wieczoru na streamie u Pasuta pojawiła się pewna Agatka, zalana niemalże w trupa, zaczęła pokazywać swoje wdzięki, przez co, jak nie trudno było się spodziewać, Pasut zarobił bana. Zdania oczywiście na temat całej zaistniałej sytuacji były jak zwykle podzielone, ale na przykład na temat postanowiło nagrać taki film.
Dziewczyna niekontaktująca ze światem, najprawdopodobniej pod wpływem substancji odurzających, została skompromitowana na live'ie patostreamera Pasuta. Zamiast jej pomóc, Pasut ze swoim kamerzystą przejmowali się jedynie tym, czy jest wystarczająco skandalicznie i czy dziewczyna zrobi coś na tyle mocnego, że skala wyświetleń i reakcji widzów przebije ich najśmielsze oczekiwania. Dziewczyna została kompletnie zjechana i zmieszana z błotem. A czemu nikt nie powie nic o Pasucie i jego kamerzyście? Dlaczego nikt nie powie głośno, że to oni są częścią tego skandalu i zrobili coś wbrew jej woli? W jaki sposób dziewczyna zupełnie niekontaktująca ze światem świadomie miałaby wyrazić zgodę na to, co się działo? Dlaczego to nie patostreamer i jego ekipa, widząc dziewczynę zamiast udzielić pomocy, kontynuowali streama? Pamiętajmy, że patostreamerzy robią to wszystko tylko i wyłącznie dla swoich korzyści. Nie pomogą wtedy, kiedy pomoc jest potrzebna. Dla nich liczą się zasięgi i wyświetlenia.
No i tutaj muszę przyznać, że tego typu opinia nie była odosobniona, bo nagle się okazało, że alkohol jednak jest wymówką i usprawiedliwieniem. Wysoki sądzie, ale to nie moja wina, że ja wjechałem w ten przystanek. Ja byłem pijany, ja nie wiedziałem, co robię. A was proszę w komentarzach napiszcie, czy waszym zdaniem używki również mogą być usprawiedliwieniem lub okolicznością łagodzącą na dokonane przez was czyny. Zobaczymy, czy polskie ustawodawstwo się ustosunkuje. No i na tym cała historia mogłaby mieć swój koniec. Nieprzekonanych nie przekonasz, więc zostawmy ich w spokoju. Tylko że mamy ciąg dalszy, gdzie to Agatka znowu, ponownie pojawia się na streamie u Pasuta.
Twarz. Chciałabym e, tylko zaznaczyć, że jestem dzisiaj trzeźwiejsza. Jestem też dalej singielką.
Tak jak byłaś wtedy, nie miałaś chłopaka.
Internet. Ej, przysięgam wszystkich, że w ogóle macie taką fajną laskę, a wy w związek?
<laughs> Gdzie taka modela by miała jednego chłopa, panowie? Co za bzdura.
Patrz,
Czy zostaje na noc? Nie, raczej nie.
Mogę się napić tego? Raczej się o tym nie dowiecie.
Możesz, kochana.
Więc jak nie trudno się spodziewać, cała teoria o wykorzystaniu przez Pasuta biednej Agatki upadła. Tylko czy ktoś się do tego odniósł i stwierdził, sorry, pomyliliśmy się? Kuźwa, oczywiście, że nie. Ludzie w komentarzach zaczęli podnosić ten temat i pytać, halo, halo, ale gdzie są ci ludzie, którzy mówili o wykorzystaniu Agatki? Może się zreflektujecie? Może coś napiszecie? Napisali! Wysrywy oczywiście typu girl power, czyli że to jest jej sprawa, ona ma prawo robić co chce, nikomu nic do tego. Najśmieszniejsze jest to, że od samego początku afery nikt jej absolutnie niczego nie bronił. Więc tutaj mamy kolejny przykład samozaorania tego typu ludzi. Najzabawniejsze w tym wszystkim jest to, że gdzieś tam w początkowej fazie tej dramy byłem na jakimś live'ie i wyraziłem swoją opinię, że jakie wykorzystanie, ta dziewczyna na własne życzenie się zbłaźniła, no i co? Zrobiła co chciała. Gdzie oczywiście usłyszałem, że jestem szowinistą i pierdzielę głupoty. Oj, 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 kto tu głupoty pierdzielił? Oczywiście zwróciłem też uwagę na to, że cała drama i obraza jest na to, że to pokazano, że to wyszło na światło dzienne, że kobieta potrafi się tak upodlić. Nie, płeć nie ma znaczenia! Jednak trochę ma, bo podobna sytuacja właśnie u Pasuta na streamie była, gdy to on, powiedzmy sobie szczerze, upił kolesia, który zaczął się wywracać na ulicy. Jak Boga kocham, nie słyszałem, żeby ktoś krzyczał, że Pasut go wykorzystał. Taki content. Błagam was, wyjmijcie kija z dupy i ściągnijcie te pieprzone różowe okulary, bo każdy z nas, nieważne czy jest pod wpływem, czy też nie, ponosi odpowiedzialność, sam ponosi odpowiedzialność za własne czyny. Bo sami przyznajcie, jak irracjonalnym jest oburzenie w momencie, gdy u Pasuta upadla się kobieta na własne życzenie, sama. A gdy robi to mężczyzna, no to mamy z tym całkowity luz. Dosłownie kilkadziesiąt godzin temu mieliśmy premierę długo wyczekiwanej przez cały świat gry Stalker dwa. Jak się okazuje, są kraje, w których gracze nie mogą się legalnie cieszyć tąże grą, a takim krajem jest choćby Rosja. Bo tam faktycznie można pójść za to siedzieć, a dowiadujemy się o tym dzięki graczowi z Rosji.
I mam dla was ciekawą wiadomość o sytuacji w moim kraju. Wczoraj w Rosji deputowani Dumy mam dla was. Cześć gracze, jestem graczem z Rosji i mam dla was ciekawą wiadomość o sytuacji w moim kraju. Wczoraj w Rosji deputowani Dumy Państwowej ogłosili, że Stalker dwa zostaje zakazany. Powodem jest to, że grę stworzyli ukraińscy deweloperzy, którzy na swojej stronie internetowej zbierali fundusze na wsparcie ukraińskiego wojska w walce z rosyjską armią.
Władze uważają, że gracze w Rosji, kupując Stalkera dwa, mogliby finansowo wspierać armię Ukrainy, co jest uznawane za przestępstwo. Oczywiście większość osób w Rosji wie, że gra nie będzie dostępna oficjalnie, a rosyjskie karty bankowe są zablokowane na międzynarodowych platformach. Zakup gry oficjalnie w Rosji jest niemożliwy, więc wiele osób zapewne spróbuje pobrać ją z pirackich stron, gdzie można zdobyć grę za darmo. Jednak rosyjskie prawo zakazuje nie tylko zakupu, lecz także rozpowszechniania tej gry. Strony, które udostępniają ją bezpłatnie, również są uznawane za łamiące prawo, a osoby pobierające ją w taki sposób są potencjalnie traktowane jako przestępcy. Jeśli w grze pojawi się napis taki jak chwała Ukrainie na ścianie budynku, gracze są zobowiązani zgłosić ten fakt do rosyjskiej prokuratury. W praktyce oznacza to, że jeśli ktoś pobierze grę z sieci i znajdzie w niej elementy uważane w Rosji za nacjonalistyczne, powinien zgłosić to jako naruszenie prawa. W przeciwnym razie osoby te uznawane są za tych, którzy ukrywają nielegalne treści. Co więcej, trzymanie tej gry na swoim komputerze również jest traktowane jako niezgodne z prawem. W Rosji nawet polubienie posta w mediach społecznościowych może ściągnąć uwagę służb, ponieważ Federalna Służba Bezpieczeństwa F S B monitoruje wszystkie działania w internecie. Jeśli uznają, że ktoś polubił nieodpowiednią treść lub pobrał zakazany materiał, mogą podjąć odpowiednie kroki. Dane osób pobierających Stalkera dwa trafią do specjalnej bazy, co oznacza, że na przykład jak ktoś zatrzymany za inne, drobne przewinienie może mieć dodatkowo sprawdzany komputer, a znalezienie Stalkera dwa może prowadzić do dalszych konsekwencji. Jeśli gra nie będzie już na komputerze w momencie przeszukania, sytuacja może się nie zmienić. F S B jest w stanie ponownie wgrać pliki na komputer i wpisać w protokół, że to właściciel komputera je zainstalował.
Jeżeli chcecie więcej gamingowych newsów z matki Rosji, to zapraszam zdecydowanie na kanał Gracza z Rosji. Mnie osobiście ruchy rosyjskich władz absolutnie nie dziwią, ale dziwi mnie w tej całej sytuacji podejście twórców Stalkera dwa do całego tematu, bo przecież bardzo dobrze wiedzieli, że nie wszyscy Rosjanie to ci źli Rosjanie, są też tam normalni ludzie, tak jak w każdym kraju. Bo jak grzmi rosyjska propaganda, przecież cała misja specjalna na Ukrainie jest związana między innymi z tym, że biedni Rosjanie żyjący na terytoriach Ukrainy są zmuszani do tego, aby uczyć się języka ukraińskiego i nie mogą używać języka rosyjskiego. Twórcy Stalkera dwa trochę tą propagandę uwiarygodnili, bo rosyjscy gracze mogą grę zobaczyć w wersji z angielskim lub też ukraińskim dubbingiem. Rosyjskiego języka brak. W tym temacie opinie rosyjskich streamerów możecie sobie zobaczyć na wcześniej rzeczonym kanale Gracza z Rosji, których mimo represji ze strony rosyjskich władz byłoby o wiele, wiele więcej, gdyby w tej grze znajdował się, tak jak w poprzednich częściach, język rosyjski. Trzeba tutaj jasno zaznaczyć, że cała seria Stalker w pewien sposób Finansowo wspiera ukraińską armię. Podsumowując ten temat, ze strony rosyjskich władz jak najbardziej jest stabilnie, czyli bez zmian, ale ze strony twórców Stalkera dwa, no to mamy taki trochę fuck up, bo tak jak nie wszyscy Rosjanie są tymi złymi Rosjanami, tak samo Ukraińcy nie wszyscy są tymi dobrymi. Ostatnio przeglądając kazamaty TikToka natknąłem się na pewnego coacha, Jupitera, czy tam jak tam zwał, Jupitera, który zajmuje się sferą związkową. Żeby nie było, nie za darmo. No i na swoich filmikach, jak i live'ach przekonuje, że wie co mówi, macie mu zaufać, zapłacić i wtedy wasz związek będzie idealny. I w zasadzie nie byłoby tematu, bo nie różni się on niemal niczym od setek innych coachów, tylko że ten akurat wymyślił sobie taką ścieżkę, że będzie legitymizował przemoc w związkach.
Wchodzicie w jakąś dyskusję z partnerem, partnerką, gdzie wy zaczynacie się przerzucać argumentami i zaczyna się podnosić poziom stresu, tak? Zaczyna się rosnąć irytacja i ten kortyzol zaczyna po prostu wzrastać w was. To, co wy zaczynacie mówić, to jest wynik stresu. To, co wy zaczynacie robić, to jest wynik stresu. I teraz to, że ktoś w trakcie kłótni wam ubliży, to, że ktoś w, w trakcie kłótni podniesie na was głos, zacznie wręcz drzeć mordę na was, tak? Wydzierać się. Albo zacznie ktoś machać łapami, kobieta spoliczkuje mężczyznę, mężczyzna kobietę. To, moi drodzy, nie jest świadectwo tego, że ktoś kogoś nie kocha. To, jak ktoś się zachowuje w kłótni, najczęściej jest oznaką tego, jak bardzo jest wkurzony, wręcz wkurwiony w danej chwili, w danym momencie. To, jak to reaguje w kłótni, to jest poziom poirytowania i wkurwienia tej osoby. I tak naprawdę często nie świadczy to w ogóle o niczym. Wiecie, o czym to świadczy? Świadczy o jednej rzeczy. Tak naprawdę ta osoba od dłuższego czasu musi być naładowana kortyzolem.
Więc ja to może tak przetłumaczę na nasze, bo jeżeli ktoś tobie przypieprzy, to nie znaczy, że ciebie nie kocha. Ty nawet nie myśl o tym, że jesteś w jakimś toksycznym, przemocowym związku. Co prawda tego nie powiedział, ale tak się da wywnioskować. Po prostu się zestresował. I oczywiście ta osoba dalej będzie cię kochała, no chyba że się znowu zestresuje. Kolejną jego mongolską teorią jest to, że kobiety na przykład do kłótni, która nadchodzi, przygotowują się przez kilka dni. Więc gdy podczas kłótni facet ciebie wyzwie, to nie, to nie było intuicyjne, on po prostu nie miał argumentów, a później tego bardzo żałuje.
Kobieta, tak, podczas kłótni używa argumentów, które już ma dawno wcześniej przygotowane i tu często kobiety się śmieją właśnie i przyznają mi rację, kiedy ja mówię, że kobieta jest zawsze przygotowana do kłótni. Kobieta jest przygotowana do kłótni i jeszcze na wiele, na wiele dni przed kłótnią, tak? I kobieta zbiera sobie różne rzeczy w głowie, różne zdarzenia, zachowania, yy, które wykazuje jej mężczyzna i sobie notuje je w głowie, żeby móc je wyciągnąć przy najbliższej jakiejś właśnie kłótni, dyskusji przeciwko temu mężczyźnie. I tak też się dzieje. I, i tutaj też yy, od razu muszę podkreślić, że kobiety bardzo często biorą do siebie to, że mężczyzna ubliża, te wszystkie słowa, te wszystkie epitety, które mężczyzna, mężczyzna używa podczas kłótni, dlatego, że nie zdają sobie sprawy z faktu, iż mężczyzna myśli zupełnie inaczej niż kobieta. Tak? Kobieta jest przygotowana do kłótni i często wyciąga rzeczy, które ją gdzieś gryzą, które ją gdzieś martwią, trapią, przeszkadzają, tak? I tutaj ja mówię o, o naj, najróżniejszych rzeczach, o takich najdrobniejszych, jak te y, sztampowa deska, tak? Czy, czy y, klozetowa niespuszczona, gdzieś skarpetki rzucone koło łóżka, coś mężczyzna czegoś, czegoś nie zrobił, gdzie kobieta go prosiła, żeby coś naprawił i tak dalej. I kobieta sobie to notuje w głowie, jest przygotowana. I kobieta też często, większość kobiet myśli, że mężczyzna to, co mówi w kłótni, to on jest również tak jak ona przygotowany do tego, że on to w sobie gdzieś dusi, że on y, rozmyśla nad tym i również tak jak ona wylewa to przy pierwszej okazji podczas kłótni. I tutaj właśnie y, myślenie kobiet jest całkowicie błędne. Z tego względu, że owszem, zdarza się tak, że mężczyzna nie, nie wyciąga od razu jakiegoś problemu i czeka do jakiejś potyczki słownej, tak, gdzieś tam do jakiejś dyskusji, żeby na przykład wyciągnąć to y, jako jakiś argument, bo ty zrobiłaś to, ty zrobiłaś tamto. Ale jeżeli chodzi o epitety, tak, to jest zupełnie inny tutaj powód, dlaczego mężczyzna to używa epitetów w stosunku do kobiety. Mężczyzna używa epitetów, wyzwisk, tak, w stosunku do kobiety podczas kłótni, dlatego właśnie, że on absolutnie nie jest przygotowany do kłótni. Absolutnie nie jest przygotowany do kłótni i kiedy mężczyzna y, zauważa, że zaczynają mu się kończyć argumenty, tak, podczas tej kłótni i zaczyna w nim się już gotować, już zaczyna dochodzić jakby do takiej ostateczności, wtedy po prostu zaczyna ubliżać, tak? I, i słowa różne tutaj używa, tak? Jesteś pierdolnięta, jesteś pojebana, ty szmato, ty kurwo, yy, ty, ty robisz to, ty robisz tamto. I, i kobieta, pierwsze co, słysząc te słowa, yy, zaczyna je analizować przez swój tok rozumowania i dokładnie to, co ona robi, czyli ona jest przygotowana do kłótni i mówi do niego, ty nie sprzątasz, ty nie pomagasz, nie zajmujesz się dziećmi, ciągle jesteś zmęczony. To są jej argumenty podczas kłótni, a mężczyzna używa wyzwisk. I kobieta myśli, aha, czyli to, co on używa przeciwko mnie w kłótni, to znaczy, że on tak dokładnie o mnie myśli, tylko nie mówi mi tego wprost, tylko trzyma to tak jak ja, aż do kłótni. Absolutnie, moje drogie, tak nie jest. U mężczyzny działają zupełnie inne mechanizmy, tak, które kierują mężczyzną. I podczas y, takiego y, nasilonego stresu mężczyzny następuje takie zjawisko, ja to, ja to nazywam y, zachowaniem w afekcie, tak? Po prostu odłącza się mózg, odłącza się mózg, odłącza się myślenie i włącza się po prostu instynkt. I w tym momencie, y, dlatego również zauważcie, kobietki, że często jest tak, że mężczyzna nawyzywa, a po kłótni, chwilę po kłótni przychodzi, przepraszam, nie chciałem tak powiedzieć, wcale tak nie myślę, bo dokładnie tak jest, bo on w tym momencie nie myślał.
Ja osobiście znam pewną parkę, która obdziela się sowicie, nawet bez kłótni, epitetami, które nam się w głowie nie mieszczą. Tylko że oni od samego początku związku Tacy byli. No mają taki dziwny vibe. Mimo tego związek jest naprawdę udany, ale wmawianie ludziom, że jeżeli jest wszystko pięknie, cukierkowo, a nagle jedna ze stron zaczyna być agresywna, zaczyna wyzywać, a później znowu się zamienia w tą ciepłą kluchę, to jest normalne, to kuźwa nie. To nie jest normalne. Wisienką na torcie głupoty tegoż to coacha jest fragment jego live'a, gdzie to on wypowiadał się na temat depresji.
Ktoś umiera w życiu, rodzina, bliscy, rodzice, dzieci, kurwa. Ludzie tracą pracę, tracą pieniądze, nie mają za co żyć. Każdemu jest ciężko, każdego coś w życiu spotyka. Ale człowiek jest tak skonstruowany, że może sobie poradzić z wszystkim. Dzień dobry, Michał. Z wszystkim. Z wszystkim, nie idąc na łatwiznę. Człowiek jest w stanie przywyknąć do najtrudniejszych warunków. Do najtrudniejszych warunków.
Mi osobiście najbardziej podoba się ten fragment.
Kurwa, dlaczego murzyni żyjący w Afryce, w tych jeszcze prymitywnych wioskach, nie mają depresji? Dlaczego oni nie mają depresji? Dlaczego tam nie ma depresji, tam nie ma nerwicy? Tam gościa, kurwa, y, goni lew po sawannie, uda mu się uciec, wraca do wioski i on nie idzie do szamana. Szaman, kurwa, słuchaj, gonił mnie dziś, kurwa, trzy godziny lew, weź mnie coś daj na uspokojenie, yy, bo normalnie jestem tak znerwicowany, kurwa, przez niego, że... Nie, tam nie ma.
Co doskonale pokazuje, że facet jest totalnym ignorantem i szkodnikiem w tym temacie. No i oczywiście bzdury typu dla kogo depresja jest, a dla kogo też nie.
Depresja jest przywilejem ludzi bogatych, nie biednych. Bo jak osoba zapierdala za najniższą krajową i ma trójkę dzieci na utrzymaniu jeszcze, to nie ma czasu na depresję. Nie ma czasu na depresję. Ona nie może sobie pójść do lekarza, mam depresję, proszę mi zapisać antydepresanty i ja, i ja nie będę chodzić do pracy, bo się źle czuję. Nie. Ona wie, że jest odpowiedzialna nie tylko za siebie, ale jeszcze za trójkę dzieci, które ma na utrzymaniu i ona musi zapierdalać i jest jej ciężko w chuj. Jest jej ciężko w chuj, bo ledwie wiąże koniec z końcem, ale nie, ale nie ma depresji. Dlaczego takie osoby nie mają depresji?
W tym temacie to trochę ściąłem się z Adamem na naszym podcaście Nie ma mowy, bo faktycznie w przestrzeni publicznej mamy osoby, które prawdopodobnie tej depresji w ogóle nie mają, robią sobie na tym tylko i wyłącznie content, zasięgi, jednocześnie szkodząc innym, którzy faktycznie cierpią na tą chorobę i to nie podlega żadnej dyskusji. Dla mnie przerażającym jest to i naprawdę smutnym, że tego typu mongolskie teorie niestety najczęściej sieją mężczyźni. Przestańcie pierdolić tego typu głupoty, bo zazwyczaj ci najsilniejsi Później zasilają statystyki, gdzie to na piętnaście ofiar samobójstw trzynaście jest po stronie mężczyzn. Najlepszym dowodem na to, że pan Jupiter czy też Jupiter odleciał totalnie w kosmos, gdzie zresztą jest jego miejsce, jest to, że największy odsetek depresji występuje u kobiet. Tylko w przeciwieństwie do mężczyzn kobiety się leczą. A według jego teorii, jak odstawiasz leki na depresję, no to wtedy się wieszasz.
No jasne, jak odstawisz leki, to ty nie wrócisz do depresji. Nie. U ciebie się pojawi efekt odstawienny. Tak jak u narkomana, u każdej osoby uzależnionej od czegokolwiek. Jak pojawia się efekt odstawienny, to ludzie mają kurwa taki dołek życiowy, że najlepiej yy, skończyliby ze sobą. Żyć im się nie chce.
To dlaczego w ten smutny sposób kończy tylu mężczyzn? Ja z tego miejsca oczywiście zachęcam Was do subskrypcji tego kanału, pozostawienia komentarza, udostępnienia, bo dzięki właśnie Wam ten kanał się może rozwijać. Pozdrawiam.